Dzień dobry, kłania się Michał Urbaniak. Witam na konferencji prasowej Konfederacji. Jest ze mną europoseł Grzegorz Braun. Dzisiaj ważny temat właśnie dotyczący Parlamentu Europejskiego. Otóż pan Tusk popiera to, by pani von der Leyen została po raz kolejny przewodniczącą Parlamentu Europejskiego, co jest dla Polski zgubne. Wczoraj odbył się nieformalny szczyt Rady Europejskiej. No i widzimy, że w zasadzie pan Tusk chce tego, by Niemcy jeszcze więcej miały do powiedzenia niż teraz już mają w Brukseli. Szanowni Państwo, kim jest Ursula von der Leyen? No, to jest osoba, która w ostatniej kadencji Parlamentu Europejskiego wchodziła z buta w to, jak żyje się w Polsce, ingerowała w polską politykę, ingerowała za pomocą unijnych instytucji w to, jak my w Polsce się w ogóle rządzimy. I tylko ze względów politycznych na przykład nie było w Polsce pieniędzy z Krajowego Planu Odbudowy. Już abstrahując od samego faktu, że Krajowy Plan Odbudowy, czyli Fundusz Odbudowy o właściwej nazwie Next Generation E U, to jest system pożyczek i instrumentów finansowych, które będą wykorzystywane do tego, żeby Polskę szantażować. I na to też nie ma zgody Konfederacji. Byliśmy przeciwni wprowadzaniu w życie Funduszu Odbudowy, krajowy, krajowych planów odbudowy, gdy robił to Mateusz Morawiecki. Wtedy ratowała PiS Lewica, P O się wstrzymywała, ale doskonale wiemy, że Donald Tusk przebierał nóżkami za tym, żeby, żeby ten Krajowy Plan Odbudowy wdrażać, by pieniądze z Funduszu Odbudowy brać. Natomiast pamiętajmy, to dalej to są pieniądze znaczone, a Unia Europejska ma nowy własny budżet, jest jeszcze bardziej niezależna od państw narodowych niż była kilka lat temu. No i twarzą tego wszystkiego, ale także twarzą zielonej, patologicznej transformacji jest Ursula von der Leyen. Osoba, która chce Europejskiego Zielonego Ładu w Europie, czyli zwijania się rolnictwa, przemysłu i wielu innych, także energochłonnych branż w imię ekologizmu, a de facto w imię interesów konkretnych lobby. No, na to trzeba tak spoglądać. Więcej europoseł Grzegorz Braun.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy rząd warszawski popiera prolongatę Zgubnej, szkodliwej, wrogiej Polsce działalności pani Reichsführerin von der Leyen, szefowej Eurokołchozowej Rady Komisarzy Ludowych Komisji Europejskiej. Pani von der Leyen jest osobą uosabiającą wszystko to, co szkodliwe i wrogie wolności, przedsiębiorczości, bezpieczeństwu narodów Europy, łącznie rzecz jasna z Polakami. Zielony Ład, dyrektywa budynkowa, pakt migracyjny to są znaki markowe tej polityki, znaki markowe tej przywódczyni, przywódczyni gremium, które, przypomnijmy, nawet nie podlega żadnym demokratycznym wyborom. Komisarze ludowi eurokołchozowi są nominatami rządów europejskich. Te zaś rządy mają relacje z Brukselą, takie właśnie jak relacje Tuska z von der Leyen, czyli relacje, no, yy, zdaje się, że wręcz yy, wiernopoddańcze. Konfederacja ostrzegała. Konfederacja ostrzegała przed Zielonym Ładem, kiedy to nie było jeszcze modne, i ostrzegała przed Reichsführerin von der Leyen, kiedy w dwa tysiące dziewiętnastym roku ważyły się losy i wtedy to notabene europosłowie Prawa i Sprawiedliwości chwalili się, że to ich głosy przeważyły, że dzięki nim Ursula von der Leyen zajęła swoje stanowisko. Konfederacja ostrzegała i dziś Konfederacja ostrzega. Dziś ostrzegamy już z wewnątrz twierdzy wroga. Już jesteśmy przedstawicielami Polaków, którzy nie chcą być eurokołchoźnikami, ale chcą pozostać Polakami. Dziś jesteśmy już w Parlamencie Europejskim i tam będziemy ze wszystkich sił zwalczać tę złą kandydaturę. Oczywiście stanowiąc mniejszość, mamy nadzieję, że będzie to mniejszość blokująca, w zależności od tego, w jakich grupach europarlamentarnych uda nam się odegrać konstruktywną rolę. Pani Reichsführerin von der Leyen powinna zamiast przewodniczyć Komisji Europejskiej, powinna spędzić znacznie więcej czasu w prokuraturach i sądach. Przypomnijmy, że uzgadniała ona es em esami, es em esami warunki umowy opiewającej ostatecznie na trzydzieści miliardów euro na zakup blisko dwóch miliardów dawek eksperymentalnego medykamentu zwanego szczepionką przeciw COVID jednego z producentów. Występował tam również konflikt interesu z uwagi na zaangażowanie osób bliskich pani Urszuli von der Leyen.
Większość z tych szczepionek, może nie większość, ale znaczna część trafiła do kubła, do kosza, została spuszczona z wodą. No a pani von der Leyen jest jako uczestniczka tej afery Pfizergate na szczeblu Komisji Europejskiej. Pani Ursula von der Leyen jest pod śledztwem. Prokuratura Europejska przejęła tę sprawę. A zatem udzielenie poparcia przez Donalda Tuska tej, tej osobie ma wymiar potrójnie skandaliczny. Raz ze względu na to, że jest to osoba z całą pewnością samemu się dyskwalifikująca z konkurencji do najwyższych urzędów właśnie ze względu na aferalny charakter jej dotychczasowego zaangażowania. Jest to osoba, która reprezentuje wrogą Polsce politykę. No i jeżeli Donald Tusk udziela jej rekomendacji, udziela jej poparcia, to znaczy, że tę politykę akceptuje. I to jest tutaj najważniejsze. My nie chcemy zaorania polskiego rolnictwa i dlatego sprzeciwiamy się Zielonemu Ładowi. Nie chcemy wywłaszczenia Polaków, dlatego sprzeciwiamy się dyrektywie budowlanej. My nie chcemy roztopienia narodu polskiego w jakiejś szarej masie uchodźców, nachodźców, przybyszów ze stron bliższych i dalszych. Najwyraźniej Donald Tusk chce. Mamy zatem jasno wytyczone linie podziału na scenie europejskiej i na polskiej scenie politycznej. Konfederacja za wolnością, godnością, bezpieczeństwem, suwerennością narodu polskiego na własnym terytorium. Konfederacja za niepodległą Polską, gdy tymczasem Donald Tusk, von der Leyen i ich akolici i ich sojusznicy przeciwko temu wszystkiemu. My za Polską, oni za eurokołchozem. Precz z von der Leyen, niech żyje Polska. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania? Nie widzę, nie słyszę. Do zobaczenia.
Dziękuję.